O głodzie woli Boga. Wola Boża jest największym darem dla człowieka. Jest ona propozycją, ofertą najznaczniejszą. To Boży zamysł uświęcenia człowieka, który należy przyjąć, podjąć i wypełnić. Duch tego świata woli Bożej przeciwstawia tak zwaną wolność, ale pojmowaną po światowemu. Wolność jako dowolność, bezodpowiedzialność, przypadkowość, bezrozumność. Aż tak świat pojmuje wolność. Tymczasem wola Boga nie przekreśla woli człowieka. Wola człowieka jest darem do tego, by rozpoznać i wybrać dobro. Wola nie jest dla zła, wola jest dla dobra, dobra najwyższego. Gdy mądra, czyli krocząca w prawdzie, czyli w pokorze, wola ludzka idzie, pełniąc wolę Bożą, następuje spotkanie dwóch zamysłów, zamysłu Pana Boga, zamysłu człowieka. Jest współbrzmienie, czyli dzieło uświęcenia. Następuje przez to, że człowiek podejmuje wolę Boga. Pełnienie woli Bożej w rozpoznaniu jest mądrością i koniecznością. Trzeba oczyścić sobie pojęcie woli Bożej. To nie tyrania, to prezent. To oferta najpiękniejsza z możliwych.
Pan Jezus mówi o sobie, że przyszedł na ziemię po to, by pełnić wolę Ojca, wolę tego, który Go posłał. I mówi, pokarmem moim jest pełnić wolę tego, który mnie posłał. Jeżeli Pan Jezus mówi o sobie, że pełnienie u Niego woli Ojca jest tak ważne, że zyskuje rangę pokarmu, to znaczy, że Jezus żyje wolą Ojca. I to jest przykład dla ciebie, jak i w twoim życiu wiary ma być. Podejmij prawdę woli Bożej, zechciej ją pełnić, proś Boga o łaskę wspomożenia, wzmocnienia, zrozumienia, decyzji wytrwałości, a gdy podejmiesz dzieło woli Bożej w życiu swoim, dokonasz najlepszego wyboru. W nurcie woli Bożej jest nurt łaski Bożej. Jeśli się w tym nurcie znajdziesz, to moc Boża cię niesie, omijasz wiele przeszkód, te, które są, będą cię uświęcać, okoliczności radości ci nie odbiorą, a ty w swoim życiu będziesz mieć radość i wiele pozyskasz cnót, które wyprofilują twoją osobowość tak dalece, że będąc jako świętym, będziesz mieć radość z siebie. Poza wolą Bożą. Rzeczywistość poza wolą Bożą może być nazwana szuwarami życia. Kto utknął w szuwarach życia, musi zadowolić się swoim wyborem, ale nie będąc w woli Bożej, nie będąc w łasce Bożej, może się pocieszać chwilowo atrakcjami świata, lecz sensu wiecznego nie dogoni i nie zastąpi aktywnością własną. Ty wiesz, ilu ludzi nie pełni woli Bożej w sposób radykalny? Mnóstwo ludzi z wyboru nie pełni woli Bożej, bo pełnią wolę sobą i jeszcze woli swej bronią, jak należnego prawa, jak życiowej konieczności, jakby już nie było innego wyjścia. Pan Bóg u takich ludzi jest zdegradowany. Zamknięte ma usta. Człowiek sytuację grzechu nazywa koniecznością, niekiedy przez rozpacz to mówi, ale jednak jest w takim potrzasku woli własnej, czy woli ludzkiej innej, będąc poza wolą Bożą.
Jeśli mówimy o woli Bożej, to jej intensywność i konieczność dobrze jest nazwać głodem. Wiesz, co to jest głód? No może kiedyś byłeś głodny, z godziny albo z półtorej. Więc głód zmienia człowieka. Tak go zmienia, że gdyby człowiek tkwił w głodzie dłużej, to się bardzo zmieni jego osobowość, bo głód uderza w życie. Więc człowiek chce zaspokoić pragnienie głodu, aby ochronić życie. Jeszcze większą rangę ma głód Boga. Co robią dusze czyśćcowe? Mają głód Boga, mają tak potworny głód Boga, że ten głód pali ich jak ogień. A potępieńcy to samo, tylko że z beznadzieją pomieszane to jest. Ludzie zbawieni są nasyceni. Świętość to pełnia nasycenia. Jakiego? Czym? No jak to? Kim? Bogiem. A szczegóły? To oko nie widziało i ucho nie słyszało. To nie ma co się zagłębiać w szczegóły, bo ich nie ma. Hojność Boga ponad człowieczą ambicję i wyobraźnię. Dlatego pełnij wolę Bożą, a dopiero wtedy zaznasz wolności własnej. Ci, którzy pełnią wolę swoją, czyli błądzą, krzywdę sobie czynią, są zainfekowani grzechami, które sobie mogą znieczulać kolejnymi grzechami, ale szczęścia tam nie ma. Ci, którzy tkwią w grzechach swoich, jeśli się nie odwrócą, nie nawrócą, nie zatrzymają, nie skierują ku Panu Bogu, mogą się doprowadzić do samozagłady, potępienia. Jeżeli Pan Jezus przyszedł na ziemię pełnić wolę Ojca, który Go posłał, a wolą Ojca było to, by przez posłuszeństwo Ojcu wybawił ludzi od grzechów. Jeżeli wola Ojca Niebieskiego była tak ważna w życiu Zbawiciela Jezusa, to trzeba to przyjąć jako szablon, mądrość i sposób na życie, bo wola Boża w twoim życiu to jest rzeczywistość, której nie będziesz żałował.
Podobno z labiryntu jest wiele fałszywych wyjść, tylko jedno prawdziwe. W twoim labiryncie życia jest jedno wyjście. To droga woli Bożej. Ona się może wydawać kręta, trudna, skalista pod górę, ciernista, ale ona jest jedna, jedyna, która prowadzi ciebie do uszczęśliwienia wiecznego, a trudy, łzy i krew jako zapłata za pełnienie woli Bożej to jest ten twój wkład własny w dzieło Boga, które jest dopełniane w twoim życiu. To jest to twoje Westerplatte, droga wierności. To jest praktyczny heroizm, który jest ci potrzebny do tego, by mieć radość z siebie. Dlatego chciej pełnić wolę Boga w swoim życiu i pytaj o wolę Bożą. Na przykład takim straszliwym koszmarem zejścia z woli Bożej jest zatrzasnąć się w cywilnym związku, w życie rozwodowe, w życie, gdzie odrzucone są sakramenty. I później tacy nieszczęśnicy się nasładzają, że najważniejsze to się kochać, bo oni się jakoby kochają, jakoby. Bierz pod uwagę wymiar siebie wieczny, a nie odcinek doczesny. Jak ci jest ciężko żyć, to przeżyj do wieczora, ale marzeń o wieczności nie gub. Rano wstaniesz i znowu przeżyj do wieczora, jeśli ci Pan Bóg pozwoli, ale planu zbawienia nie wyrzucaj z siebie. Kochać Boga to wybierać Jego pragnienia. A Jego pragnienie jest pragnieniem Twojego uszczęśliwienia w stopniu maksymalnie maksymalnym. Jako stworzenie masz swoje granice i Pan Bóg chce, byś nie zaniżył poziomu własnego. Byś wziął wszystko, co jest ci przeznaczone od założenia świata wcześniej. Jeszcze przed założeniem świata, gdy Bóg, mówiąc po ludzku, pomyślał o tobie.
Gdybyś był w tobie autentyczny głód woli Boga, zmieniłbyś swoje myślenie, nastawienie, nie odrzucałbyś w swoim życiu darów trudnych, a nawet zaakceptowałbyś śmierć wtedy, kiedy ona przyjdzie. I pragnąłbyś jej, bo to, co z woli Boga, jest dla ciebie najlepsze. Choć wola Boża może być niesmakowita dla kondycji doczesnej, osłabionej, zafałszowanej przez skutki grzechów pierworodnych. To bowiem, co jest ci dane teraz, to wstęp do całości. Natomiast błędem twego myślenia jest, że o cząstkę doczesną walczysz ze wszystkich sił jakby wiecznych. I dla zachowania doczesności przepłacasz przez utratę łaski i odejście od Pana Boga. Czyli będąc poza wolą Boga, kontynuujesz fałszywą koncepcję życia, którą dobrze przemyślałeś, wybrałeś, nauczyłeś się jej, masz do niej prawo, należy się tobie, no i w ogóle inaczej się żyć nie da. Nie jest tak? Przecież gdybyś mógł inaczej żyć, to byś nie żył. A dlaczego tak żyjesz? A bo chcesz i musisz. Trochę bo chcesz, trochę bo musisz i trochę bo nie chcesz. Taki jesteś pomieszany w myśleniu i działaniu, że niekonsekwencja twojego istnienia bierze się z tego, żeś jest przekonany do siebie i do Pana Boga i żyjesz w takim rozdźwięku poznawczym, kiedy zmienia się tobie zamysł, bo jednego dnia jesteś bardziej Boży, a drugiego dnia trochę mniej. Czyli bój nie jest jeszcze skończony. Jeszcze trzeba ci walczyć o Boga i Jego znaczenie w życiu twoim. W postawie Chrystusa dostrzeżesz istotę oczekiwania na wolę Boga, jeżeli będziesz starał się Go naśladować. Wejdziesz w przedziwną łączność z Nim. Zrodzi się w tobie nowe widzenie świata, bo człowiek, w którym jest głód woli Boga, patrzy z dystansem na wszystkie inne wartości, na swoje życie, na to, co posiada, co mógłby posiadać i mówi na te nieboże rzeczy, a cóż to jest wobec wieczności?
Najlepiej tak kasować rzeczywistość wyrażeniem, a cóż to jest wobec wieczności? Jeśli dotknie cię krzyż, krzywda, cokolwiek i powiesz, a cóż to jest wobec wieczności, to w tym momencie sytuacja będzie do przeżycia. Udzieli ci Pan Bóg mocy i cierpliwości, będziesz czekać na Bożą hojność w wieczności. A wtedy tam okaże się, że tracąc nie straciłeś, a przyjmując wolę Boga zyskałeś, zbudowałeś siebie. Ktoś, kto nie żyje głodem Bożym, jest jak martwy człowiek. Choćby żył w luksusowym pałacu, jeździł luksusową limuzyną, miał firmy, przedsiębiorstwa, tysiące ludzi pod sobą i dla siebie. Choćby się tobie kłaniali i nazywali cię najdostojniejszym, najwspanialszym, jeśli jesteś poza wolą Bożą, jesteś martwy. Co się ujawni w dniu śmierci, dniu sądu, czyli dniu renamentu, bankructwa, sprawdzianu, w dniu prawdy. Nie bądź tym, który krzywdzi siebie. Nie pozwól sobie na to, byś był człowiekiem pozorów i krótkotrwałego zwycięstwa nad bliźnimi, którym byś nałożył krzyż, samemu unikając swojego. Pełnienie woli Boga to nie jest niewolnicze poddaństwo przed tyranem. To nie jest naiwne dawanie wiary kłamcom. Pełnienie woli Bożej nie zdejmuje z ciebie obowiązku męstwa, mądrości, ofiary, inicjatywy i oporu. Pełnienie woli Bożej nie czyni cię pasywnym, nie czyni cię pacyfistą, nie czyni cię rezygnatem. Przeciwnie, wola Boża daje ci okoliczności, w których ma wybrzmieć twoje waleczne, sprawiedliwe męstwo, twój prawdziwy głos wyrażający rzeczywistość daną przez Pana Boga. Wola Boża to nie pasywność. Z wolą Bożą się współpracuje.
W woli Bożej masz się dołączyć do Bożego zamysłu, tak byś był małym udziałowcem w wielkiej firmie Pana Boga, no ale owoce z całości przypadną i na ciebie. Pełnienie woli Bożej porządkuje nie tylko twoje życie, ale i okoliczności życia twojego. Wokół wszystko będzie musiało przejść swój kryzys wyzwoleńczy, aby nie kontynuować leniwej zguby własnej. Wzorcem jest Matka Boża. Matka wielkiej akceptacji i wielkiego zawierzenia. Ona żyła słowami: niech mi się stanie według Twego słowa. Ona oczekiwała Słowa Bożego. Jej pokarmem też było pełnić wolę Bożą, gdy była służebnicą pańską. Istotą chrześcijaństwa jest ustawiczne mówienie Bogu: bądź wola Twoja. Gdy to mówisz w Ojcze Nasz, to się na moment zastanów, czy Ty chcesz woli Bożej. Bo może jest tak, że idziesz do Pana Boga po to, by zmienił zdanie, by była wola Twoja. Módl się więc o to, by między Twoim zamysłem a wolą Bożą nie było dystansu. Dystans ma być między Tobą a sprawami doczesnymi. Ten dystans jest Ci potrzebny do tego, żeby nie rozpaczać z powodu krzyża, żeby cierpliwie poczekać na ostatnie słowo Boga, które będzie słowem odtwórczym. Świat cię w ziemię wdepcze, a Bóg cię odtworzy. Powstaniesz z martwych martwoty krzyża i wtedy ujrzysz triumf Boga w życiu twoim, a sam sobą zabrzmisz jako chwała Boża, która się w tobie rozświetli i będziesz przyozdobieniem siebie samego i chlubą dla innych. Patrząc na dzieje ojczyźniane i bohaterów, którzy przeżyli na przykład 22 lata, jak poeta Kamil Baczyński, jak tylu innych o niedokończonych po ludzku życiorysach. Czy to już koniec?
Ich śmierć to siew, a zmartwychwstanie to plon. Intensywność pełnienia woli Bożej w Twoim życiu, czyli intensywność miłowania, przydzieli Ci miarę wielokrotności. Jak z ziarna posianego w kłosie może być plon wielodziesięciokrotny. Tak i w Twoim życiu. To obraz. Nie wiesz jeszcze, kim będziesz i co się stanie z Twoim zamysłem. I nie znasz, co Bóg da Tobie, gdy przyjdzie dzień Bożego zwycięstwa, z powodu tego, że Ty wytrwasz w woli Bożej do końca. W słabości i bezradności, bo chcesz, a nie możesz. Wołaj do Matki Najświętszej i proś ją, by ona była Tobie tak blisko, by była w Tobie, by była tak blisko w miłowaniu, by była i za Ciebie, byś pozwolił się wchłonąć jej miłości i pozwolił się jej prowadzić, bo ona była życiem Twojego życia i oddaniem Ciebie swojemu Synowi. Bliskość z Maryją jest najłatwiejsza i najowocniejsza. Żadne zdrowaś Mario łaski pełna nie przepadnie u tych, którzy wierzą w to i ufają. Ci, naśladując Matkę Najświętszą, idąc drogą jej, niech mi się stanie według słowa Twego, ci wypełnią się owocem, którego dziś nie pojmują i nie przyjmują. Życie bowiem jest czekaniem, dalszym czekaniem na to, by Bóg dopełnił Ciebie łaskawością w wymiarze wiecznym. Dlatego wola Boża jest najprzedniejszym darem dla człowieka. To prawda o zbawieniu. To prawda o łasce. I Twoją odpowiedzią ma być ufne, rozumne przyjęcie Bożego zamysłu, który Cię doprowadzi do sensu, czyli do świętości.